No to wrócimy do tego.
Witam na konferencji po meczu Asseco Arka Gdynia Trefl Sopot. Zwycięstwo zespołu gości 98-90. Trener Asseco Arki Miloš Mitrović i środkowy gdyńskiej drużyny Adam Hrycaniuk. Panie trenerze, najpierw zaczynamy jak zwykle od pana.
Gratuluję przeciwnej drużynie na zwycięstwu. Walczyli do samego końca, niezależnie od słabego początku meczu. Udało im się do tego meczu wrócić. Właśnie z Adamem teraz w drodze tutaj do konferencji rozmawialiśmy o tym, że mieliśmy pewne założenia, w sensie, które to elementy gry będą najważniejsze, które będą decydować grę. I wiedzieliśmy, że rzut nie będzie jedna z nich, niezależnie od tego, że bardzo dobrze zaczęliśmy mecz. Wiedzieliśmy, że ten mecz będzie chodził up and down i że musimy grać 40 minut, a że zbiórka i 50-50 piłki te, które mogą być nasze ich, są te rzeczy, które taki mecz zdecydują. W pierwszym meczu, który graliśmy na wyjeździe, nam się udało to absolutnie skontrolować. Wygraliśmy wtedy i zbiórki i wszystko i wygraliśmy mecz. Tutaj zbiórka nie wygląda źle w samej końcówce, ale właśnie w momentach, kiedy mogliśmy się oddzielić i zrobić większą przewagę, my traciliśmy te zbiórki, pozwoliliśmy na łatwe punkty i wtedy było bardzo ciężko potem, jak oni już dogonili, wrócić tą przewagę. Myślę, że mecz był ciekawy dla wszystkich kibiców. Niestety boli mnie to, że nasi kibice nie mogli dzisiaj się cieszyć ze zwycięstwa, ale mam nadzieję, że też rozumieją, że zawodnicy dali wszystko siebie i że absolutnie do żadnego człowieka, który stąpił dzisiaj na boisko ze swojej drużyny, nie mógł mieć żadnej pretensji. Walczyli, walczyli do ostatniej sekundy meczu, bardzo chcieli, to nawet pokazują te sytuacje, które może nie są piękne, ale to jest niestety derby i pokazuje, ile im zależało, żeby grać i walczyć do końca. Gratulacje dla przeciwnika, gratulacje dla mojej drużyny. Jeszcze jeden mecz i powoli zakończyć ten sezon.
Dziękuję. Walczył przez cały mecz oczywiście Adam Hrycaniuk, jak zwykle. Wspomniał pan trener o zbiórkach. Adam Hrycaniuk akurat miał ich na koncie 10, najwięcej ze wszystkich uczestników dzisiejszego meczu.
Niekulturalnie, ale muszę to przerwać. Miał ich 10, grał też z pewną kontuzją, którą ciągnie już od jakiegoś czasu. Prawdopodobnie nikt normalny nie chciałby grać z taką sytuacją w meczu, który już jest o nic. A ja muszę to powiedzieć, bo wiem, że Adam tego nigdy nie powie, a prawdopodobnie ludzie się tego nie dowiedzą, że to jest niesamowita chęć i nawet teraz ja go pytam, jak się czuję, mówi, że wszystko jest dobrze, na pewno nie może być dobrze. Przepraszam bardzo.
No to co pan powie po takich słowach, panie Adamie?
Nie no, znaczy, jakby było tragicznie, to faktycznie to by nie zagrał trenerze, ale każdy ma tam jakiś swój próg bólu. A my tutaj mamy dwa mecze do rozegrania i jak można pomóc zespołowi, to trzeba wyjść na boisko i to zrobić. No derby, jak to derby, zawsze jest ciekawie, dużo, dużo walki, dużo, dużo fajnej gry. Myślę, że ta pierwsza połowa na początku zaczęliśmy dobrze, później ta połowa się skończyła tym, że przegrywaliśmy generalnie zbiórkę ośmioma zbiórkami i to nas troszeczkę pokazało nam, że nie walczymy do końca tak, jakbyśmy chcieli, mimo tego, że zostawiamy zdrowie, ale to nie jest do końca to, co byśmy chcieli. 50-50 balls to też myślę, że tutaj było na stronę Sopocian. No i myślę, że to sprawiło, że ten mecz niestety przegraliśmy, a nasz defense, mimo tego, że robiliśmy wszystko, żeby zatrzymać ich na 80 punktach, to nasz defense dzisiaj sprawił, że rzucili 95 i my wtedy mamy problemy, żeby takie mecze w okolicach 100 punktów wygrywać. Ale zostawiliśmy kupę zdrowia, myślę, że mecz się mógł podobać i no jest 1-1 w tym roku. Wygraliśmy w Sopocie, przegraliśmy tutaj, no tak bywa. Zobaczymy, jak będzie za rok.
Dziękuję bardzo. Widzę, że Karol Wasiek szykuje się do zadania pytania, ale Karol, pozwolisz najpierw pytanie nieobecnego Miłosza Romańskiego, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. Do trenera Mitrowicza. Panie trenerze, redaktor Romański pyta, skąd nagła zapaść w ataku na początku czwartej kwarty? Na ile wynikła ona z błędów drużyny, a na ile z lepszej defensywy Trefla?
Nie zrozumiałem, przepraszam. Zapaść, co jest to? Nie rozumiem tego słowa.
Zapaść. To znaczy kryzys, jeśli chodzi o grę w ataku.
Spadek, spadek.
Tak.
Miłosz zadaje bardzo, bardzo ciekawe pytania zawsze, ale trudne do mnie, żeby odpowiedzieć od razu teraz w tej chwili. Obym ja siedział przed telewizorem, może bym, kurczę, też teraz łatwiej na to odpowiedział. Muszę to obejrzeć. Na pewno, że mieliśmy taki spadek, ja to widziałem. Weszliśmy na prowadzenie i potem mieliśmy taką sytuację, że był taki dołek. Znaczy po prostu to są indywidualne sprawy. Pewna grupa ludzi dzisiaj zagrała lepszy mecz, druga grupa zagrała trochę słabszy i prawdopodobnie tam w tej chwili na boisku znalazł się akurat tych ludzi, którzy tam nie Myślę, że jak teraz się nie mylę, dobrze pamiętam, mieliśmy wtedy Filipa na boisku i chcieliśmy, założenie było, żeby dać tą piłę dole jemu, żeby on na poście spróbował wykorzystać przewagę, bo oni grali na czterech małych zawodników.
I nie udało nam się podać mu. Raz mu podaliśmy tylko tą piłę, on okej, to akurat tym razem nie trafił, ale myślę, że więcej spokojnych akcji i tej piłki na tym low postie wtedy zrobiłoby przewagę, jeżeli się nie mylę. Mam nadzieję, że coś odpowiedziałem, ale mówię, muszę to obejrzeć, nie mogę tak z głowy teraz dać taką odpowiedź.
Dwa kolejne pytania redaktora Romańskiego dotyczą konkretnych graczy.
Mhm.
Sezon dobiega końca. Jak pan oceni postawę Adriana Boguckiego? Czy widziałby go pan w składzie na przyszły sezon, zakładając oczywiście, że zostanie pan w klubie?
Znaczy ja nigdy nie unikam odpowiedzi na żadne pytanie, ale muszę przeprosić was wszystkich i tym razem nie będę odpowiadał na te pytanie. Myślę, że po prostu nie chciałbym być trenerem, który swojego zawodnika teraz tutaj będzie chwalił czy krytykował za bardzo na konferencji prasowej, specjalnie bez jego obecności. Adama bym też prawdopodobnie chwalił, bym niech siedział obok mnie, a o nikim też nie będę mówił źle, jeżeli nie jest obok mnie. Czy mógł więcej? Mógł na pewno. Czy to jest z mojej winy, czy z jego winy? Myślę, że prawdopodobnie to pytanie jest skierowane w tym kierunku. A kogo widzę w przyszłym sezonie w składzie, to będzie dopiero jak dostanę jakiś worek tam z pieniążkami i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać za rok.
I teraz jeszcze pytanie o konkretną akcję. Przy 4 punktach przewagi Trefla na trudny rzut z dystansu zdecydował się Jacobi Boykins, który nie miał dziś najlepszego dnia, podczas gdy wcześniej dwie trójki z rzędu trafił Bartłomiej Wołoszyn. I czy jest pan zadowolony z tej akcji?
<laughs> Bo z każdej niecelnej akcji jestem na pewno niezadowolony, ale ciężko jest takie rzeczy, tak jak mówię, to nie jest boisko, to jest koszykówka, to jest żywa sprawa i <laughs> ciężko jest czasami takie rzeczy kontrolować nawet na seniorskim poziomie, po prostu z tego względu, że wszyscy chcą oczywiście wygrać. Jeżeli konkretnie chodzi o Jacobiego, on też bardzo chciał i to pokazują te jego zachowania, kłótnia ze sędziami, z przeciwnikiem, ze wszystkimi i tak dalej. On czasami to źle kieruje tą swoją jakby jakąś energię, którą chce pokazać. Nie miał najlepszego dnia, ale też w tym sezonie wiele meczów nam wygrał, także na pewno nie będę teraz...
No między innymi ten w Ergo Arenie znakomity.
<laughs> Oczywiście, także na pewno nie będę teraz rzucał tutaj jaką odpowiedzialność na niego. Mówię, jest czasami ciężko. Po prostu ja, jakbym był trener przeciwnej drużyny, bym zobaczył, że ktoś trafił dwie trójki pod rząd, na pewno bym się skupił, żeby jemu nie pozwolić, żeby ktoś inny rzucił. A jak już miał kto rzucać w tej chwili, pan najlepszy że człowiek, który nam 5 meczów wygrał w tym sezonie swoim rzutem.
Dziękuję. Karol, oddaję ci głos.
Jeśli mogę, to o tego Boykinsa, bo co się stało w sumie w tej ostatniej akcji?
Jak najbardziej.
Za co on dostał trener przewinienie techniczne, jeśli trener wie oczywiście.
Znaczy, sędziowie podeszli do mnie, że nie chcę koszulkę włożyć do spodenek, żebym go ja zmienił z gry. A ja nie chciałem zmienić człowieka z gry, który mi jest potrzebny, żeby rzucił do kosza. Po prostu nie mogę zrobić coś takiego. Myślę, wszyscy się patrzą, ja teraz zmieniam człowieka, który ma 45% za 3 w momencie, jak potrzebuje trójki. I powiedziałem im, że oni muszą to jakoś rozwiązać.
Zobaczyliście, jak się potem dalej to potoczyło.
A czy trener już coś wie na temat kolejnego sezonu, czy na razie to wszystko jest w takich powijakach, że na razie nic trener nie wie, jeśli chodzi?
Ja wam powiem szczerze, że ja się tyle plotek nasłyszałem ostatnio do tej pory, że od tego, że będziemy jak Real Madryt bogaci, do tego, że nas nie będzie w ogóle, że naprawdę nic bym tak nie powiedział konkretnego. Nie mam żadnej takiej konkretnej informacji. Wiem, że wszyscy są zadowoleni w klubie z tego sezonu. I to jest dla mnie w tej chwili, szczerze wam powiem, najważniejsze, że wszyscy tutaj wiedzą, że my tutaj razem, zawodnicy, my, sztab trenerski i tak dalej, bardzo, bardzo trudnym sezonie daliśmy wszystko siebie na każdym meczu i udało się to skorzystać, żeby powygrywać pewną ilość meczów, także teraz w samej końcówce nie siedzimy jak na bombie na każdym meczu, nie gramy sobie koszykówkę, wygramy czy przegramy, ale bez takiej jakiejś presji.
No ale trenerze walczycie, bo w każdym meczu, już w sumie sezon jest jakby i macie utrzymanie, nie macie playoffów, ale cały czas walczycie. Tu w każdym meczu to jak nie wiem, o mistrzostwo można powiedzieć.
Ja wam szczerze powiem, że to jest taka grupa ludzi zebrana, gdzie wszyscy jesteśmy naprawdę ambitni, od najstarszych do najmłodszych i ja wiele razy się już powtórzyłem, już mi jest głupie nawet o tym mówić, ale tych kilka zawodników, których mam, którzy naprawdę swoim przykładem ciągną tą drużynę i my jako sztab trenerski też nie pozwalamy sobie odpuścić. Przygotujemy się też do każdego meczu tak samo jak do poprzednich meczów, które byli dla nas najważniejsi, bo po prostu doceniamy swoją pracę. Ja im zawsze powtórzę, musimy docenić swoją pracę. My bez ciężkiej pracy w tym sezonie spadlibyśmy z ligi na 100%. Każdy człowiek, który, nawet i ty, który może z jakimś szacunkiem do klubu i do miasta i do wszystkiego byś chciał, może żeby klub wygrał. Jak wszyscy zobaczyli nasz skład i naszą sytuację, mamy bat, nie mamy bat, możemy obcych, nie możemy obcych, nie ma pieniędzy, są pieniądze. Każdy, ja patrzyłem na wszystkie te tam, zawsze byliśmy pewny kandydat do spadku, kurczę. Taki pewny, że zamurowany na tym ostatnim miejscu, że spadamy i tak dalej. I bez tej pracy i tej ambicji nie dociągnęliśmy do tego miejsca, na którym jesteśmy teraz i to nas i dalej ciągnie. To nas i dalej ciągnie. Są ludzie, którzy lubią grać w kosza, my jesteśmy ludzie, którzy lubimy swoją pracę i codziennie z chęcią przychodzimy i staramy się coś wyciągnąć. Motywują nas specjalnie takie mecze i derby, ale i każdy inny. Każdy inny.
Trenerze, jeśli mogę indywidualnie zapytać o zawodnika Dominik Wilczek, dzisiaj 13 tylko minut i patrzę plus minus, minus 20, to kiepski rezultat, nie wiem, jakaś choroba, kontuzja trenerze, czy po prostu...
Nie, Dominik był zdrowy, po prostu ja go trochę dłużej przytrzymałem na tej ławce w pierwszej połowie. Tak porotowałem drużyną, Wojtek zagrał bardzo dobrze w otwarciu, oni ogólnie się bardzo szybko zmieniają, Dominik posiedział trochę więcej, a potem akurat jak wszedł, Trefl zagrał na czterech małych, wszystko switchował i gra się opierała na grze 1 na 1, gdzie oni nie pomagali za bardzo od shooterów, także nie mogliśmy go otworzyć w tym rzucie. Kończyliśmy te akcje indywidualnie.
I niestety tak się ułożyło, że on przez ten pierwszy swój pobyt na boisku nie dotknął piły w jakiejś sytuacji, gdzie mógłby coś zdecydować. Potem już było mu bardzo ciężko wejść do meczu, co każdemu by było i nawet bardziej doświadczonemu graczowi, a nie komuś, to jest i dalej młody zawodnik, nie patrząc.
Adam, jeśli mogę, jedno pytanie do ciebie. Macie 11 zwycięstw. Wydaje się, że to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. Jeśli spojrzymy na przykład na to, co się działo po meczu z Czarnymi tutaj, ja pamiętam ten mecz, że przegraliście, to była deklasacja. Wtedy faktycznie się mówiło, że będziecie kandydatem do spadku, a po tym meczu wygraliście chyba aż 11 meczów. Tak można powiedzieć? Też tak twierdzisz, czy nie?
Znaczy tak, zaczęliśmy sezon dosyć źle, tam 1-7 chyba było w pewnym momencie i tak jakbyśmy mieli <clears throat> pewną sytuację ustabilizowaną od początku, pewnie ten sezon dla nas by wyglądał inaczej. Inaczej się startuje <clears throat> z pełnym składem i z jakimiś tam opcjami w ataku i generalnie w składzie, aniżeli po 8-9 kolejkach tak naprawdę budujesz swój skład. Także myślę, że sezon <clears throat> mógł potoczyć się w jedną stronę, ale też mógł potoczyć się w drugą stronę gorzej. Parę tygodni temu jeszcze marzyliśmy i tam troszeczkę odlatywaliśmy w stronę playoffów i mieliśmy nadzieję, że może nam się gdzieś uda jeszcze złapać playoffy. No jednak brakuje nam troszeczkę jeszcze jakości. W tym sezonie już tych playoffów nie złapiemy, ale walczymy w każdym meczu. Myślę, że tych 11 spotkań, których wygraliśmy, czasami przeciwko lepszym drużynom teoretycznie, czasami <clears throat> wykonywaliśmy podstawową pracę, czyli pokonywaliśmy teoretycznie gorszych przeciwników. Także myślę, że sezon całkiem, całkiem udany. Wszyscy w miarę zdrowi, zadowoleni. Dzisiaj zagraliśmy solidnie. Zostaje ostatni mecz z Ostrowem i tyle.
Najmocniejszą drużyną w kraju, Adam?
No, jedną z najsilniejszych. Myślę, że play-offy będą ciekawe, ale myślę, że jedna z najsilniejszych.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Widzimy się w przyszłą środę.
Trener zwycięskiej drużyny Krzysztof Roszyk i bezdyskusyjny MVP dzisiejszego spotkania Michał Kolenda. Panowie, gratulacje. Panie Krzysztofie, zaczynamy od pana. Jak pan widzi dzisiejszy mecz?
Prawdziwy roller coaster, tak bym to nazwał. Myślę, że mecz mógł się podobać kibicom. Oba zespoły nie ustrzegły się błędów, zarówno w ataku, jak i w obronie. Dlatego ten wynik i tych zmian prowadzenia było naprawdę dużo. Gratulacje dla drużyny przeciwnej, ale przede wszystkim chciałbym pogratulować naszym chłopcom, chłopakom za effort i za to, że mimo nie najlepszego początku nie zwątpili i walczyli do samego końca i gdzieś tam pokazali ten charakter i dlatego to też my mogliśmy się cieszyć dzisiaj z tego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Michał, za ciebie mówią liczby. 28 zdobytych punktów, 70% skuteczności za 2, 50% za 3. Bezbłędny byłeś na linii rzutów wolnych, do tego 5 asyst, przepraszam, 5 zbiórek, 3 asysty. Pobieżnie wyliczyłem twój ewal, 28 punktów, także ewal na poziomie 28, ale jest też coś, czego nie widać w statystykach. Świetna gra w obronie przeciwko Jacobiemu Boykinsowi. Wielkie gratulacje. Powiedz, jak oceniasz ten mecz?
Przede wszystkim chciałbym podziękować za te miłe słowa. Również chciałbym pogratulować naszemu zespołowi, który wiedział, po co dzisiaj wychodzi na parkiet. Mimo słabego początku, jak trener wspomniał, bardzo pozytywnie zareagowaliśmy. Bardzo się cieszę, że w pewnym momencie przejęliśmy inicjatywę w tym spotkaniu, ale jak to na derby przystało, nigdy nie można być pewnym tego, że spokojnie można skończyć ten mecz. Zawsze musi być jakiś element takiej niepewności i tak też było dzisiaj. Ja z mojej strony mogę powiedzieć, że cieszę się z dzisiejszej dyspozycji, nie tylko mojej, ale całego zespołu i mam nadzieję, że uda nam się ten poziom koncentracji i takiej energii dotrzymać do końca sezonu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę o pytania.
Jeśli mogę jedno pytanie. Chciałbym zapytać o motywację, bo wiemy, że Trefl z tymi szansami na playoff jest no, minimalne są szanse. Jak to jest z motywacją, trenerze, na co dzień zawodników? Czy widzi trener dalej taki ogień w oczach tych zawodników?
Staram się skupiać na najbliższym dniu, na najbliższym treningu, motywować chłopaków, żeby nie myśleli, co jest jutro, a bardziej myśleli tym, co jest teraz, tak? I I tyle. Jest dużo pracy, więc tak naprawdę nie ma też chyba czasu na rozluźnienie. Po prostu chcemy jak najlepiej zakończyć ten sezon. W każdym meczu gdzieś tam podejść maksymalnie, z maksymalnym zaangażowaniem, a po 40 minutach wtedy będziemy mogli powiedzieć, czy to się udało, czy to nie, ale myślę, że tu nie ma jakiejś takiej super ekstra motywacji, po prostu pracujemy.
A trener dużo zmienił po trenerze Stefańskim? Jak to w ogóle wyglądało to przejście, trenerze? Bo to też było takie zaskakujące z dnia na dzień w sumie, więc dużo było tych zmian taktycznych?
Nie, to jest gdzieś tam kontynuacja naszej wspólnej pracy i tyle.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.